Całą akcję zainicjował Mateusz Jaśko ze strony Co jest nie tak z Krakowem, który zorganizował wyjazd do Przemyśla 50 prywatnych samochodów i dzięki temu przewieźliśmy wtedy ponad 200 osób do Krakowa, które znalazły noclegi u mieszkańców naszego miasta. Takich wyjazdów było potem jeszcze 3. W sumie przez ten czas przewieźliśmy ponad 800 osób, które zostały jakby oddane pod opiekę mieszkańców Krakowa. Następnym naszym krokiem było wzięcie odpowiedzialności za tych ludzi i stowarzyszenia Stare Podgórze oraz Stowarzyszenie Nic o nas bez nas wpadły na pomysł, żeby zorganizować magazyn darów oraz taki punkt charytatywnego zaopatrzenia po to, żeby tych ludzi, którzy właśnie tutaj dzięki nam przyjechali, ale nie tylko też tych, których goszczą mieszkańcy Krakowa, żeby oni mieli punkt, w którym będą mogli zaopatrywać się w podstawowe artykuły żywnościowe, higieny osobistej czy kosmetyki. Stąd właśnie narodził się pomysł na taki drugi etap naszej działalności i teraz od 3 tygodni działamy. Nasz punkt cieszy się coraz większym zainteresowaniem uchodźców, więc tylko dzięki Państwu będziemy mogli dalej funkcjonować, więc proszę o przynoszenie darów na Kalwaryjską 43. Dysponujemy tutaj w tym punkcie darmowego zaopatrzenia podstawowymi artykułami spożywczymi. Mogę tutaj wymienić artykuły suche typu ryż, mąka, cukier, kasze wszelkiego rodzaju, mleko w kartonach, płatki do mleka i oczywiście konserwy, pasztety, no wszelkiego rodzaju te podstawowe artykuły, które tak naprawdę każdy z nas na co dzień używa i szybko się zużywają, więc głównie chodzi o takie rzeczy. Natomiast jeżeli mowa o higienie osobistej czy kosmetykach, no to wszelkiego rodzaju mydła, pasty do zębów, pampersów mamy już na tyle i chusteczek nawilżających, więc jakby tutaj ich nie potrzebujemy. Natomiast wszelkiego rodzaju kosmetyki typu, nie wiem, krem do rąk, krem do twarzy, takie podstawowe rzeczy, które kobiety używają, dlatego że gro naszych klientów w cudzysłowie stanowią tak naprawdę matki z dziećmi, więc tak naprawdę jakby odpowiadamy na ich potrzeby. W głównej mierze operujemy na osobach prywatnych, które albo usłyszały o nas w mediach, bo ostatnio było kilka takich informacji, kilka programów, które właśnie przedstawiały naszą działalność, ale sam początek to było to, że bazowaliśmy na osobach, które albo z nami jeździły na granicę właśnie i przewoziły tych ludzi, one włączyły się właśnie w pomoc, przywożąc tutaj dary. Dzisiaj chciałbym bardzo podziękować Bankowi Żywności w Krakowie, ponieważ dzięki Fundacji dla Niewidomych i Słabowidzących, której wiceprezesem jest pan Krzysztof Sumera, udało nam się dostać bardzo dużą dostawę i dzięki temu myślę, że na 2-3 dni będziemy mogli wypełnić półki, no i pomóc uchodźcom z Ukrainy.
Działamy w dni powszednie, w godzinach od 9 do 12 i w drugiej turze od 16 do 19, natomiast w soboty od 10 do 14. Chciałem bardzo podziękować wszystkim wolontariuszom, którzy wspomagają nas w naszej pracy. Jest to w tej chwili około 15, a nawet do 20 osób. Wymieniamy się oczywiście, bo wiadomo, że to osoby się uczą, pracują, ale dzięki nim tak naprawdę ten magazyn darów oraz ten punkt zaopatrzenia charytatywnego może funkcjonować. I także na koniec serdecznie dziękuję wszystkim mieszkańcom, firmom, które do tej pory nas wsparły i przekazały dary, bo dzięki temu nasz punkt może działać dalej. I tak naprawdę będzie działał dotąd, dopóki Państwo będziecie nas wspomagać i wspierać darami. Zapraszam serdecznie wszystkich darczyńców firmy krakowskiej, nie tylko, na Kalwaryjską 43, gdzie nasz magazyn funkcjonuje, i oczywiście wszystkich obywateli Ukrainy, którzy uciekając przed wojną znaleźli schronienie w naszym mieście.